Tak więc, hej, cześć, siemano, jestem Bumi i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś pokażę wam, jak zrobić outro. Outro to jest taka wstawka, którą można dać na sam koniec filmu, żeby zachęcić ludzi do wejścia na kolejne odcinki oraz do zasubskrybowania waszego kanału. Tak więc co, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, która wyświetla się na tym palcu, komentarz tam na dole, a my przechodzimy do dalszej części materiału. Ok, jesteśmy już na pulpicie. Pierwszą rzeczą, którą będziemy musieli zrobić, będzie odpalenie Adobe After Effects. Dobra, już nam się odpala nasza aplikacja. Gdy aplikacja już się odpali, klikamy sobie New Project i teraz New Composition. Otworzyła się nam nowa kompozycja. Composition Name, nazwijmy sobie ją y, Outro. Teraz tak, mamy tutaj rozdzielczość naszego y, outra. Ja tutaj dam tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli, bo jest to Full H D. Zazwyczaj Full H D wypuszczamy nasze filmy na YouTubie, także, także tak to zostaje. sześćdziesiąt klatek na sekundę też będzie taką optymalną wartością. Oczywiście można sobie dać cztery K na przykład, czyli dwa tysiące czterdzieści osiem na tysiąc czterysta czterdzieści bodajże. Ale ja tutaj dam właśnie Full H D, bo ja na przykład puszczam moje filmy na YouTube'a w Full H D. Kolejną rzeczą będzie czas, czyli ile nasza animacja będzie trwała. Ja sobie tutaj dam trzydzieści sekund, bo w razie czego możemy sobie uciąć nasz, naszą animację w programie do montażu, czyli na przykład w Adobe Premiere Pro. Dobra, ja tutaj klikam sobie OK. Otwiera nam się nowa kompozycja, czyli właśnie tutaj nasza wersja robocza projektu. Także co, pierwszą rzeczą, którą będziemy musieli zrobić, będzie wejście na tutaj YouTube'a i, i, i zrobienie screena naszego filmu, to znaczy naszej końcówki w sumie filmu. O, tutaj mam już, bo bardzo serdecznie polecam ten filmik oczywiście, jak ktoś tam chce zobaczyć. I mamy tutaj właśnie, właśnie naszą końcówkę filmu. Jak widać, w tym odcinku nie mam żadnego outra, właśnie outra, także musimy sobie właśnie dzisiaj zrobić, tak? Tak więc teraz będziemy musieli sobie zrobić screena tego właśnie ekranu. Klikamy właśnie w tym momencie Windows, Shift i S i pojawia nam się takie okno, to się nazywa wycinek i szkic. Zaznaczamy sobie nasz cały ekran, dosłownie cały, pamiętajcie, żeby zaznaczyć idealnie wszystko. Zamykamy sobie to, zamykamy tutaj również, minimalizujemy sobie nasz program do animacji. Teraz tak, mamy tutaj na naszym pasku zadań coś takiego jak wiadomości, klikamy to i mamy właśnie nasz wycinek i szkic. Klikamy sobie tutaj i w tym momencie zapisujemy sobie to na naszym pulpicie. Oczywiście można gdzieś indziej, wiadomo o co chodzi. Dobra, zamykamy i mamy tutaj nasz, nasz zrzut ekranu. Przenosimy sobie go teraz do Adobe After Effects.
Dobra. Przeniosłem sobie to i mam teraz właśnie wytyczenie takich granic, tak jakby mojego outra. Dobra, także możemy się teraz zająć właśnie naszymi, naszymi tutaj kwadratami. W tym momencie przechodzimy sobie do naszych narzędzi. Tutaj mamy taki prostokąt. Jeżeli chcemy zrobić, możemy zrobić takim równym prostokątem. Ja chcę zaokrąglony, także klikam sobie Alt i jeden raz przycisk myszy lewy oczywiście. I wyświetla nam się tutaj takie coś jak stroke, czyli, czyli obrys właśnie naszego naszego prostokątu. Jeszcze go sobie nie zrobiliśmy, także klikamy tutaj dwa razy lewym przyciskiem myszy i właśnie w tym momencie się nam on pojawił. Widać, ma on takie zaokrąglone rogi, właśnie o to mi w tym chodziło. No i co? Myślę, że, że teraz możemy zająć się właśnie tym stroke'iem, czyli właśnie obrysem naszego prostokąta. Można go sobie troszeczkę powiększyć. Myślę, że takie dwadzieścia pięć, może nie, z dwadzieścia pikseli będzie, będzie dosyć optymalną wartością. No i teraz tak, kolejną, kolejnym etapem, który będziemy musieli zrobić, jest przejście właśnie w tutaj lewy dolny róg i mamy coś takiego jak contents. To sobie rozwijamy, rozwijamy sobie także to. Mamy stroke one, rozwijamy sobie to również, dashes rozwijamy, wiadomo, i klikamy tutaj takiego plusika. I właśnie dashes robi nam takie linie przerywane i właśnie to sobie będziemy animowali, także to jest moim zdaniem taki dosyć fajny efekt, także ja sobie to zrobię. Zwiększymy sobie to trochę, żeby jakoś to lepiej wyglądało. Tutaj właśnie mamy offset, czyli, czyli właśnie animację tego wszystkiego i tym właśnie będziemy sobie to animowali. Dobra, powrócimy sobie do zera i w tym momencie możemy sobie zeskalować to wszystko, żeby o jakoś przybliżyć to do tego. Jest trochę za duże, także jeszcze sobie damy ze trzydzieści trzy, może będzie dobre, trzydzieści trzy, w sumie trzydzieści trzy i pół może, trzydzieści trzy przecinek pięć damy, o, jest idealnie. I w tym momencie musimy sobie to spasować z naszym tutaj, naszą miniaturką, żeby to jakoś tam było. Ja od razu, ja to robię po prostu na szybko teraz, żeby wam jakoś nie, jakoś nie przynudzać. Myślę, że coś takiego będzie dobre. Mm, dobra, okej, coś takiego, dobra. Mamy już to zrobione, także możemy zająć się animowaniem tego. Także w tym momencie wracamy sobie do dashes i mamy tutaj nasz offset. Klikamy sobie tutaj nasz zegareczek. Przechodzimy na timeline na sam koniec. Myślę, że z tysiąc pięćset możemy sobie tutaj wpisać taką wartość i zobaczymy, jak, jak to wygląda tutaj.
O, i mi się bardzo to podoba, szczerze mówiąc, jest, jest mega ładne. Jeszcze możemy sobie zmienić kolor naszego obramowania na na przykład taki ciemniejszy, dosyć czerwony. Będzie spoko chyba. Jest super. I teraz tak, żeby mieć to na drugim właśnie naszym tutaj, naszym takim, nie wiem jak to nazwać, no na naszej miniaturce, wiadomo o co chodzi, tak? Klikamy kontrol C, kontrol V i wklejamy sobie następny właśnie layer tego. Mamy to teraz podwojone i klikamy teraz Shift, żeby nie przesuwać tego do góry i do dołu, tylko na boki. Ok, a musimy najpierw to przesunąć i później dopiero z Shiftem zrobić. I przesuwamy sobie właśnie tutaj na naszą tą drugą miniaturę. Również musimy sobie tutaj to dopasować, tak na oko w sumie ja to robię teraz, ale wiadomo, że, że im, im lepiej, im, im, im równiej, tym lepiej, o, tak można to ująć. No w sumie to mi się udało chyba teraz, także jest spoko. Ok, jak już mamy zrobione te dwa elementy, musimy jeszcze zająć się trzecim, czyli naszym okręgiem. Także klikamy sobie Alt i, i raz jeszcze musimy zrobić sobie to. Mamy tutaj teraz Ellipse Tool i tą elipsę zaznaczamy razem z Shiftem, żeby było równe, okrągłe. Dobra, coś takiego. Dlaczego ten stroke jest taki duży? Nie wiem, szczerze mówiąc, nie wiem dlaczego. Także sobie go pomniejszymy trochę, żeby pasował do, do poprzednich. osiem, może z siedem niech będzie. Jest spoko i robimy dosłownie to samo co, co wcześniej, czyli tak, rozwijamy elips, rozwijamy stroke i rozwijamy dashes i dajemy tego plusika, żeby nam się to pojawiło. Mamy teraz dash i musimy zrobić chyba taki sam, myślę. Myślę, że taki sam będzie najlepszy odstęp, także dobra, tu sobie rozwiniemy, rozwiniemy. Mamy tutaj dashes i to było pięćdziesiąt osiem, ok. I teraz tak, pięćdziesiąt osiem sobie wpisujemy tutaj i mamy ten właśnie odstęp. Nie, i odstęp pięćdziesiąt osiem jest za duży, coś, coś tu nie gra, także, także zmniejszymy sobie go. Zrobimy go, żeby był dosyć podobny na oko, tak? No dwadzieścia siedem brzmi w miarę dobrze. E, oczywiście musimy sobie to teraz wypoziomować i wyproporcjonować, żeby jakoś pasowało do tego mojego okręgu, mojego awatara. Także mamy tutaj coś takiego, Proportional Grid. Klikamy to i pokazuje nam się właśnie taki, taki oto, nie wiem, taka siatka jakby. I teraz sobie do tego właśnie przyrównujemy to. Mamy tutaj o właśnie taki kwadracik i ten kwadracik musimy, musimy sobie przesunąć aż na ten zielony, o, jest idealnie w tym momencie. Jeżeli chodzi o, o dolne partie, to na oko trzeba to zrobić, bo, bo, bo nie mamy tego tak właśnie równo. W sumie to chyba jest w miarę nawet, także tak sobie to możemy zostawić. Ja jeszcze zrobię coś takiego, że sobie to pomniejszę, także transform i tutaj mamy skalę i zeskalujemy sobie to leciutko. Ok, i teraz jeszcze do dołu sobie to przeniesiemy.
Jest idealnie ok. Także teraz możemy sobie tego grida usunąć i mamy coś takiego. Jeszcze wiadomo, musimy zaanimować to wszystko, tak? Także jeżeli chodzi o animowanie, tamte poprzednie już zaanimowaliśmy. Jeszcze ten trzeci trzeba ogarnąć tutaj, także znowu sobie, znowu sobie schodzimy do offset. Mamy teraz na sam początek zegareczek, na sam koniec i wpisujemy tak jak wcześniej tysiąc pięćset. No i co? Mamy już wszystko chyba gotowe. I zaraz y, zobaczymy. Jeszcze usuniemy tylko sobie nasz zrzut ekranu, żeby tego wszystkiego tutaj nie było. I jest coś takiego. Myślę jeszcze, y, że można sobie ten Shape Layer trzy dać na na przykład żółto, żeby się bardziej wyróżniał niż, niż te czerwone. I w sumie to ładnie dosyć wygląda. Zaraz zajmiemy się jeszcze tutaj jakimiś tekstami i tak dalej, i tak dalej. I co? I teraz możemy zobaczyć, jak to wygląda y, w tym momencie. Jest to dosyć, dosyć ładne, moim zdaniem przynajmniej. Możecie napisać i podzielić się opinią w komentarzach, wiadomo też o co chodzi. Teraz zajmiemy się, myślę, jakimś tekstem do tego. Także mamy tutaj coś takiego jak właśnie te T. Jest to dodawanie tekstu do naszego, do naszej warstwy roboczej. Myślę, że możemy sobie dać na przykład dzięki za oglądanie. Dzięki za oglądanie. Dobrze, jest super. I teraz się pobawimy trochę y, tą warstwą. Y, dobra, mamy tutaj y, oczywiście font, bo nie jest to czcionka, tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, jest to font. Milky Nice? Y, nie. Milky Nice nie, bo nie ma polskich znaków. W sumie to możemy dać jakiegoś na przykład Bebasa. Ba, Bebas. Ok. No dobra, niech zostanie już ten Bebas. Wiadomo, możecie sobie zmienić na jaki chcecie. Ja tutaj dam Bebasa właśnie, żeby, żeby to, żeby to jakoś szybko poszło. O tak, o, tak to można ująć. Zwiększymy sobie to wszystko. Możemy sobie jeszcze, a nie, jest pogrubione już, także, także tak zostanie. Mm, dobra, gdzieś, gdzieś damy sobie to tutaj. Dzięki za oglądanie. Ok, może być. I jeszcze sobie damy na przykład coś takiego, żeby tutaj pisało poprzedni film i, i, i następny film. I os- albo i popul- najpopularniejszy film, coś, coś w tym stylu. Yy, zależy też, jak wy macie to na YouTubie napisane i tak dalej, i tak dalej. Mamy poprzedni film, mamy jeszcze mm, polecany film. O, ja tak na przykład mam. I właśnie sobie tutaj, te, tutaj też to damy. Ja teraz nie będę tego ustawiał, po prostu to dam tak, yy, wiadomo, i, i będzie spoko.
Co tu jeszcze możemy zrobić? Oczywiście możemy sobie jakieś social, social media dodać. Ja nie będę tego robił. Myślę, że to będzie na tę chwilę wszystko. I jeszcze tylko zajmiemy się animacją wstępną i animacją zakończeniową naszego tutaj właśnie tego overlaya. W sumie to nie jest overlay, to jest outro oczywiście, wiadomo, tylko pomyliłem leciutko. Możemy sobie zrobić tak, żeby zaznaczyć to wszystko. Prawy przycisk myszy Precompose, OK. I teraz mamy wszystko w jednym tak jakby. Wchodzimy teraz tutaj, transform i mamy coś takiego jak opacity. Opacity to jest nic innego jak po prostu o zmniejszanie i zwiększanie widoczności tego. Na początek dajemy sobie na zero, zaznaczamy sobie naszą, nasz zegarek. Przechodzimy leciutko dalej, dajemy na sto i zobaczcie, jak to wygląda. O, i jest super, myślę. I teraz na koniec robimy również to samo, tylko że właśnie zaznaczamy tym takim rombem i przechodzimy na sam koniec i od stu tym razem do zera. I mamy coś takiego. Myślę, że, że jakoś ładnie to w miarę wygląda. Nie chciałem robić jakiegoś takiego trudnego, zrobiłem takie minimalistyczne właśnie i myślę, że mogę wam to nawet dać do pobrania, także w opisie macie link z tym. Mogę wam dać bez tych, bez tych napisów, bez tego i bez tego też. Napisy sobie dodacie sami, a animacja będzie tutaj właśnie tak oto wyglądała. Myślę, że, że jest to dosyć dobre. Także odsyłam was do opisu, tam będzie właśnie link do pobrania tego. Tak więc przyszła już pora na zapisanie naszego projektu. Ja wam dam teraz właśnie ten projekt bez napisów, bo te napisy wyszły no tak średnio bym powiedział. Klikamy tutaj File, Export, to drugie teraz i pojawia nam się tutaj właśnie to okienko. Żeby zrobić coś takiego, a żeby mieć przezroczyste tło, musimy kliknąć tutaj. Później mamy coś takiego jak Channels i Channels dajemy na R G B plus alfa. Właśnie dlatego będziemy mieli przezroczyste tło i dajemy jeszcze format na QuickTime'a, żeby wiadomo nie było na przykład dwa gigabajty, tylko na przykład dwa megabajty, bo to też utrudnia wiadomo nasz, nasz, nasz przesył oczywiście do programu do montażu. Teraz tak, dajemy OK, tutaj output dajemy do miejsca, w którym chcemy zapisać nasze dzieło, klikamy render i nam się to renderuje. Także to by było na tyle z tego filmu, napiszcie w komentarzu outro, a przypnę wam serduszko, no i co, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć!